Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii DYOM Misje Projektantów. Tym razem wrócimy sobie do tych bardziej świeżych misji i tym razem przygotowałem dla was kontynuację misji od pana Truckera pięć cztery pięć, czyli ten autor się pojawił ostatnio miesiąc temu na moim kanale i generalnie postanowiłem sobie dokończyć tą jego króciutką chyba historyjkę. Z tego co się już zorientowałem, są w sumie cztery akty. Zobaczymy, czy wszystkie przejdziemy. Na razie zajmiemy się aktem drugim. Będzie to kontynuacja jego właśnie tamtej misji, która pojawiła się chyba też bodajże trzynaście odcinków temu. W każdym razie tyle tytułem wstępu. Odpalajmy wreszcie i przejdźmy do sedna tej sprawy. Do roboty. Akt dwa. Spierdalamy stąd. Gaz do dechy, Toreno. Uwaga! O kurwa! Rozjebali się. Szybko wyciągnąć ich i jedziemy do magazynu. Wy zróbcie coś z tymi idiotami, ja idę do bunkru. Tak jest. A reszta do roboty. Hej Doug, pomożesz mi z tym chujem, co tu leży? Oczywiście. Myśleliście, że nie żyje? Niespodzianka! Zabij ludzi Berkleya i poszukaj Mike'a i Makera. Dobra. W takim razie pora pierwszego z nich pożegnać. Chyba ma pistolet z tłumikiem, z tego co się już tutaj zorientowałem. Tak, dobra, okej. Lecimy teraz po jego towarzysza, o którym tam wspominał. Zobaczymy, co on tam umie. Chyba mnie nie widzi. Tak, coś tam sięga na półkę. <laughs> Coś takiego próbuje zrobić. Weź uzbrojenie. Co tutaj mamy? Uuu, widzę, że nieźle. Strzelba bojowa M cztery i, M i kamizelka. Materiały wybuchowe? Też się przydadzą. Podejdź do biurka. Jakieś ważne dokumenty. Top secret to top secret też się przyda. Znaczy tu to chyba. To teraz gdzie jest Maker i Mike? Idź do rzeźni. Paul, pomóż, ten pojeb chce mnie przerobić na hamburgera.
Kolega chce dołączyć. Zapraszam. Zabij rzeźnika. No dobra, co, podejdziesz? No to w takim razie prosto pod M cztery, nie ma problemu. Gleba, skurwysynie. Jeszcze was <coughs> pozabijam. Zobaczycie. Hmm, ciekawe co robi ten guzik. Nie, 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 proszę. Papa. A! <laughs> Nieźle. Ale to ciekawy jest pomysł, muszę przyznać. O chuj, przewalał się, jak to jest zajebiście być rzeźnikiem. Maker, gdzie Mike? Ten chuj go zamknął w chłodni. Idź do chłodni. Dobra, okej. Już widzę, że po nim. Tak, to jego szczątki chyba. Chyba że tutaj jeszcze jakieś inne postacie były. Generalnie tutaj ścinane. Uratuj Mike'a. Dobra, gdzie jest Mike? Chyba tutaj gdzieś będzie leżał, co nie? A nie, siedzi sobie spokojnie na wózku, no proszę. Nawet nie wiecie, jak się cieszę na wasz widok. Spierdalamy stąd. Cii, cii. Słyszeli, słyszycie? Rzeźnik, gdzie hamburgery? Dave, patrz tam! O kurwa, chłopaki, rzeźnik nie żyje, ktoś tu jest! Bierzcie broń. Są w chłodni! Nie dam się znów zamknąć w chłodni, skurwysyny. Widzę, że Toreno odpalił grube uzbrojenie. Okej. Okay. Lecimy z nimi. Dobra. I na razie... Dobra, maker go wykończy chyba, to ja sobie idę od drugiej strony. E, nie mam już tej strzelby bojowej. Chyba e, tutaj jest celowo tak jest zrobione właśnie. Że tak jakby właśnie przekazaliśmy chyba to całe uzbrojenie tym naszym towarzyszom. To też jest ciekawa inicjatywa, muszę przyznać. I dobra, w każdym razie już jest po nich, ale ktoś nas chyba tutaj zamknął. Mamy ich! Ale mamy ładunki wybuchowe, dokładnie. O tym teraz pomyślałem. I już jest po nich. Rozpierdolimy ten budynek w drobny mak.
Dobra, wchodzimy teraz, ja sobie przejdę na drugą stronę, ale fart, że się w ogóle nie podpaliłem, jeszcze co ciekawe. Ci nasi towarzysze. Powiedzmy, że jakoś to będzie, dobra. W razie lecimy z nimi. Tylko muszę tutaj teraz być bardziej czujny, bo ta strzelanina coś mi się wydaje, że będzie trudniejsza niż tamta ostatnia. Więc na spokojnie. Dobra, lecisz z nimi Toreno, no. Ty się przydasz tutaj przecież. Jak nie, jak tak. Dobra, ruszamy. I idziemy teraz jeszcze od drugiej strony, bo tutaj będzie można ich powystrzelać. Dobra. Yy, I dawaj go w sumie. Tego też gościa. M cztery naprawdę ma super zasięg. Będę mógł ustrzelić naprawdę wielu gości. I chyba pora tutaj jeszcze jednym się zająć. Dokładnie. Przeładuj. Dobra, super, udało się. Kurwa, którędy wyjdziemy? Głównymi drzwiami, ale podłożę bombę. Podłóż bombę. W takim razie robimy to, co należy. Podkładam. Gotowe, wychodzimy. Gdzie ty wskakujesz? <laughs> Uwaga, tu też są. Dobra, idziemy w takim razie dalej. No dawać chłopaki, lecimy. Nie ma co się obijać. Dobra, i tutaj teraz muszę uważać, bo pewnie... O, tego, tego gościa akurat jeszcze się tutaj nie spodziewałem. Myślałem, że dopiero tutaj. Ale nic nie szkodzi. No dawaj Toreno, dobra. Dawaj, wykończ ich, tak jest, dobrze ci to idzie. Tylko tak dalej. Okej, lecimy dalej w takim razie. To tu następny, jakiś gość z shotgunem, dobra, i ciebie też. Yy, może nie będę tego wysadzał, lepiej. Dobra, trafiliśmy do... O, rany, dobra, dobra, ukryj się. Mam nadzieję, że ten pojazd jest dosyć wytrzymały. Miejmy nadzieję, że będzie to w normie, ale jeszcze jest Toreno. Dobra, wykończysz go? Chyba się nic to nie będzie. Podłóż bomby, by się zablokował jeszcze tutaj. Niby było. Dobra, podkładam kolejną bombę. Ale będzie eksplozja, tu tyle broni i materiałów wybuchowych jest. I to jaka? Dobra, spierdalamy. Do tego auta, szybko! I co, i czas na finał? Teraz ja siedzę na przodzie Toreno. Ucieknij z terenu magazynu. Nie, najpierw trzeba się oddalić, żeby doszło do wybuchu, dobra. Okej. Detonuj, dawaj. I detonacja.
Dwie bombki na razie i to chyba wszystko? Nie, będzie jeszcze więcej. Widzę, że ładnie latają te pojazdy, nie ma co. Siła wybuchu robi swoje. I dobra, to chyba byłoby na tyle. Wow, ale rozkurwiło. <laughs> Teraz to już tam na pewno nie wjedziemy, dobra. Ruszajmy. To było zajebiste. Berkeley się nieźle wkurwi, jedziemy do willi Mad Doga. Dobra, w takim razie e, chyba... E, tak, jedź do willi Mad Doga. Myślałem właśnie, że mi się pokazał właśnie ten znacznik żółty, ale nachodził mi na to czerwone właśnie, co sobie zaznaczyłem. No i generalnie przez to go nie widziałem, ale to tylko moje takie było błędne przypuszczenie. W każdym razie myślę, że możemy się spotkać już przy willi naszego czarnoskórego znajomego. Okej, w porządku, dojeżdżamy już na miejsce i zobaczmy, o co tutaj jeszcze będzie chodziło. Misja wykonana, szacunek plus, dobra, w porządku. Myślałem, że jeszcze jakiś dialog z Mad Dogiem, ale w każdym razie przejdźmy sobie do drugiej części dzisiejszego materiału. Przechodzimy sobie do rzeczy i zaczynamy sobie oczywiście od tego, co mi się tutaj podobało. A zatem, jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, muszę przyznać, że wprowadzenie było w porządku zrobione. Kilka dyskusji, podbudowa była z poprzedniej części i to bardzo solidna, więc tak naprawdę wprowadzenie długie nie trzeba było takiego długiego zbyt tak naprawdę robić. Zostaliśmy wciągnięci w klimat i w fabułę całej misji. Według mnie tutaj było praktycznie wszystko dobrze zrobione pod tym względem. Kolejna sprawa. Mapy bitewne były ciekawie przygotowane w tej misji, naprawdę ciekawie porozmieszczane obiekty, rzeźnia została naprawdę fajnie tutaj według mnie urozmaicona tymi wszystkimi obiektami, no i te pomiesz- w tych pomieszczeniach różnych e, jakieś tam pojazdy się przewijały i plus również za umieszczanie tych ruchomych obiektów, które były również fajnym dodatkiem e, do tej e, całej oczywiście tutaj mapki bitewnej. W całej misji, w ciągu całej misji przewinęło się sporo dyskusji całkiem, sporo tych przerywników, sporo cutscenek i to fajnie urozmaica według mnie to dzieło. Ilość wrogów była imponująca, tutaj nie ma do tego żadnych wątpliwości, było to dzielone na naprawdę wiele etapów. Jeżeli chodzi o jakość tej akcji, ja mogę ogólnie powiedzieć, że to stało wszystko na solidnym poziomie. Różnorodny wygląd przeciwników, różnorodne wyposażenie również u przeciwników i niektóre z tych wyposażeń mieli takie mocniejsze, niektórzy z nich bronie i to powodowało, powodowało generalnie również dodatkowe myślenie w misji i to fajnie współgrało również z niewielką ilością życia u naszej postaci, więc tutaj według mnie fajnie autor generalnie tutaj to rozwiązał. Głowy były wyłączone liczne, modyfikacja życia również widziałem, że była stosowana, jedynie jedna rzecz tak naprawdę, właściwie dwie mi się nie podobały tylko w tej strzelaninie, ale ogólnie ona stała na solidnym poziomie według mnie. Więc ogólnie było nie najgorzej, jak najbardziej nie najgorzej. E, również e, podobało mi się zachowanie naszych przeciwników, chodzi mi konkretnie o ich skuteczność. Byli oni rzeczywiście skuteczni w tej walce, pomimo tego, że Brakowało tam ustawienia im drogi z animacji, żeby fajnie się poruszali po tej mapce bitewnej, ale widać było mimo wszystko, że oni wnosili do akcji i to całkiem sporo. Również fajnie autor z tego wybrnął, że my zabierze, zebra, zebraliśmy właśnie dla nich te bronie i potem im wręczyliśmy, żeby oni mieli właśnie czym walczyć po tym, jak ich uwolniliśmy tak naprawdę. Więc to również był ciekawy pomysł, który mi się tutaj podobał. E, jeszcze z takich pomysłów. Pomysł nawet z tym rzeźnikiem mi się całkiem podobał. Właśnie na tą jego okrutną śmierć trzeba tutaj e, powiedzieć, ale to był również ciekawy pomysł. Jak zresztą w ostatnim akcie tak naprawdę od tego autora. Tam wtedy był właśnie ten spadający kontener przez szybę, a tutaj teraz e, jakieś takie zabicie nietypowe naprawdę w rzeźni za pomocą takiego no miejscowego sprzętu, że tak to ujmę, więc to było całkiem, e, muszę przyznać, pomysłowe. Również e, wykorzystanie fajne było ładunków wybuchowych w tej misji. Naprawdę e, wybuchowo się tutaj to skończyło, więc to również według mnie było jak najbardziej e, dobre e, posunięcie. I ostatni plus tej misji, jest ona całkiem rozbudowana, czas jej przechodzenia to jest takie około dziewięć i pół minuty, jest to dla mnie całkiem imponujący czas i to mi się również tutaj to podobało. Misja chwilkę potrwała i to trzeba sobie przyznać. W każdym razie, jeżeli chodzi o wszystkie pozytywy tej misji, to już jest dla mnie tyle. Przejdźmy sobie teraz do drugiej sprawy. A zatem jeżeli chodzi o pierwsze sprawy na temat tej misji, no nie podoba mi się dalej, generalnie tytuł tej misji jest dla mnie nijaki po prostu. O tym się wypowiadałem tak naprawdę w poprzedniej misji nagrywanej tego autora i myślę, że to się będzie powtarzać w tych innych również aktach, jeżeli zdecydowałbym się na ich nagranie w najbliższym czasie. Więc tak to po prostu zostanie, ale to jest taka drobnostka po prostu. Kolejna sprawa, również drobna tak naprawdę. Tutaj autor się minimalnie według mnie machnął. Czas po prostu nie współgra według mnie części pierwszej z tą częścią. No, w pierwszej części to Maker zaczyna strzelać ze snajperki generalnie tam około pierwszej trzydzieści, a w tej misji tak naprawdę polem próbujemy uciekać gdzieś pięćdziesiąt minut po północy, więc to jest taka tylko kwestia drobnej dokładności. To jest naprawdę mało widoczne tak naprawdę i minimalny to jest błąd, więc waga jest naprawdę bardzo minimalna według mnie tego błędu i to jest taka drobnostka już na przyszłość. Według mnie poważnym błędem jest skonstruowanie tak naprawdę momentu, jak w ogóle bohaterowie tej misji zostali schwytani. Po pierwsze, przeciwnicy, którzy blokowali im drogę, to oni powinni być według mnie za samochodami, a nie przed nimi. Ja na miejscu Torena bym się spokojnie <laughs> mógł tutaj przebijać przez tą ich blokadę, bo naprawdę on by ich rozjechał, więc oni powinni być generalnie za jakąś większą osłoną. Według mnie również za późno oni w ogóle ogień otworzyli do tej furgonetki, żeby mogli ją zatrzymać tak naprawdę. Ona już była tutaj, oni dopiero zaczynają strzelać, ponieważ ta furgonetka respawnuje się po prostu za blisko tej blokady, powinna się respawnować po prostu w dalszej odległości. I przede wszystkim dla mnie błąd tej cutscenki jest taki, że ten wybuch według mnie, on nie pasuje do tej dla mnie sytuacji, no.
Po tym wybuchu nie widziałem w ogóle żadnych ciał bohaterów, nie wiadomo, co się z nimi stało. Jedyne podejrzenie to oni zostali w tym tak naprawdę pojeździe. Nie mogliby według mnie przeżyć takiego wybuchu. To powinno być według mnie w ogóle inaczej skonstruowane. Zrobić jakieś spowolnione, fajne tempo, jak oni z impetem uderzają w jakąś przeszkodę. I tak mogliby ich schwytać. E, Przypomina mi się właśnie jeden moment z fabuły Stewarta dwadzieścia cztery, jak właśnie Nick i Molly Torres uciekali właśnie przed tymi gościami od Andrew Torresa, no i właśnie tam uderzyli z impetem tą ciężarówką w jakąś taką większą przeszkodę i tutaj można było wykombinować właśnie coś tutaj podobnego. Kolejny błąd generalnie dla mnie, trochę błędów w pisowni jest, przede wszystkim niepotrzebne te odstępy po dwukropce i przed nią i jest bardzo dużo błędów interpunkcyjnych. W ogóle autor nie stosuje znaków interpunkcyjnych, brakuje licznych przecinków, znaków zapytania. I to według mnie tutaj należy dopracować na przyszłość. Przejdźmy sobie dalej. Teraz będą tutaj takie błędy szczegółowe. Po pierwsze, uzbrojenie powinno już tutaj czekać na nas w czasie, gdy likwidujemy tych wszystkich strażników. Ale to jest oczywiście drobnostka, kwestia tak naprawdę skonstruowania pewnych momentów. Można zawsze po prostu zapomnieć i zostawić sobie na później. Jeżeli chodzi o to całe uzbrojenie, on, te pick-upy wszystkie powinny być według mnie rozdzielone, bo to tak niejako wyglądało. To powinno być również polecenie raczej zebrania według mnie pick-upa niż punktem kontrolnym i to powinno być zaznaczone polecenie na zielono, a nie na żółto generalnie w tym przypadku, ale to jest również drobnostka, rozumiem też, po co ten punkt kontrolny został akurat wprowadzony, żeby zebrać prawdopodobnie te wszystkie bronie za jednym zamachem, więc może autor po prostu tak się tym e, sugerował. E, również nasza postać e, Kenta Pola, po zabraniu również tych ładunków wybuchowych całych, e, to powinna być w ogóle w innej pozycji, bo my kończymy po tej cutscence, jesteśmy znowu w takiej pozycji, to wygląda dla mnie tak, jakbyśmy w ogóle nic nie zrobili tak naprawdę, więc powinniśmy dostać jakiś teleport gracza o, w takiej pozycji, albo może nawet odwrócony już, to by symbolizowało po prostu, że zgarnęliśmy te ładunki i żeby to tak rzetelniej to bardziej wszystko było pokazywane, ale to są oczywiście same na razie drobnostki. Przechodzimy dalej. Przechodzimy sobie teraz do przygody z rzeźnikiem. Kiedy właśnie ten rzeźnik się na nas rzuca z tą piłą łańcuchową, to bardzo często zdarza się tak, z tego co zauważyłem, to maker wstaje na tej platformie i on ma chyba ustawiony hold position. I on jest do tego naszym sojusznikiem tak naprawdę. I mógłby zaatakować właśnie tego naszego przeciwnika, on w ogóle nic nie robi, więc nie wiem, dla mnie on powinien cały czas leżeć, albo powinien po prostu rzeczywiście od tyłu zaatakować i nam pomóc go powstrzymać, bo to jak on sobie stał i się patrzył, to jest dla mnie troszeczkę takie bez sensu. Tutaj jest poważny już błąd, była nieukryta postać rzeźnika po tym jak go właśnie już obezwładniliśmy.
za pomocą M cztery, więc tego już należy koniecznie tutaj pilnować według mnie na przyszłość. Według mnie również pomysł oczywiście, jak powiedziałem, był ciekawy, jak się rozprawiliśmy z tym rzeźnikiem, ale to nie zostało według mnie dobrze skonstruowane. Po pierwsze, Kentpol w ogóle nie jest przystosowany do tych wszystkich cutscenek, więc to jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa, za szybko ten rzeźnik w ogóle się znalazł według mnie na tej platformie, brakuje jakichś cutscenek, które by po prostu ukazywały, że go po prostu tutaj wsadzamy jakoś, uwalniamy makera, wsadzamy go, bardziej rozbudować po prostu ten moment. Można było również dodać jakieś dodatkowe części do tych maszyn, które rzeczywiście mogłyby robić krzywdę, ponieważ ja tutaj szczerze mówiąc nie widzę niczego, co mogłoby właśnie zaszkodzić. Jeżeli wy coś widzicie, jak najbardziej możecie mi o tym napisać w komentarzu, może coś tutaj przeoczyłem, ale ja tutaj niczego szczerze mówiąc nie widzę i to tak wygląda w misji, bo ja to również sprawdzałem. I może troszeczkę kontrowersyjne co powiem, ale można było również dźwięki wprowadzić, może nie krzyku tego rzeźnika, ale dźwięki jakiegoś cięcia czegoś po prostu. To by naprawdę było efektowne, muszę przyznać. Taka cutscenka z jakichś horrorów, coś wprowadzić, dźwięk, dźwięki cięcia ciała czy coś takiego. Myślę, że niektóre osoby, które się interesują horrorami, z pewnością by mogły tutaj coś wykombinować ciekawego. I to wszystko by sprawiło, że ta cutscenka naprawdę by efektownie tutaj wyszła. Więc pomysł dobry, tylko realiz- realizacją po prostu gorzej. Ale następnym razem może będzie po prostu lepiej. Teraz sobie omówmy moment uwalniania Torena. Po pierwsze, maker jest niedostosowany właśnie do e, odpowiednio do tej cutscenki, jak go uwalnia, i po drugie, tak naprawdę nie wiem, po co on go w ogóle uwalnia, bo e, ja sobie sprawdziłem dokładnie ten moment e, i my mamy właśnie za zadanie pójść e, do tej chłodni, pod tą chłodnię. Tutaj jest jeszcze kolejna drobnostka, że powinna być jakaś scenka, jak wpisujemy jakiś kod i to rzeczywiście się otwiera, bo my tylko podeszliśmy, nic nie zrobiliśmy i to się samo otworzyło, co było dla mnie dziwne. Ale właśnie kiedy mamy zadanie pójść do chłodni, to tak naprawdę jest ten wózek, ale nie ma Torena. I on oczywiście, można to obejść jak najbardziej, my tam po prostu podchodzimy, otwieramy te drzwi, Toreno mógł w tym czasie jak najbardziej pójść na ten wózek. No ale skoro poszedł po prostu na ten wózek, no to nie widzę tak naprawdę sensu, żeby maker go uwalniał. To nie wiem, Toreno się tak szybko sam związał, no nie ma to dla mnie po prostu sensu. A żeby ta cutscenka miała sens, to Toreno mógł właśnie być na tym wózku cały czas, żebyśmy mogli, mogli go tutaj po prostu zobaczyć. A jeżeli autorowi zależało na tym, żeby go w ogóle nie było widać, no to można było zakryć po prostu ten fragment jakimś obiektem, żeby nic nie było widać właśnie w tej chłodni. Przejdźmy sobie teraz do akcji. Przeciwnicy. Ogólnie było solidnie, ale nie podobało mi się rozmieszczenie kilku przeciwników. Byli za bardzo w takiej kupie według mnie. Z hold position to bardziej takich ciekawiej rozstawiać, jeszcze, jeszcze ciekawiej wykorzystywać tą mapę bitewną. No i niektórzy ci przeciwnicy są dla mnie strasznie abstrakcje, abstrakcyjnie yy, poustawiani. Na szczytach jakichś obiektów generalnie, to według mnie trochę dziwacznie wygląda. I również niektórzy z nich nie mają Tak naprawdę większość z nich nie ma tak naprawdę skuteczności w walce. Jedynie obrażenia zadają nam ci wrogowie, którzy mają właśnie takie strzelby, ale ci z karabinami jakimiś szturmowymi, z S M G, z pistolecikami, no nic nam nie robili, więc tutaj jeszcze większą skuteczność im według mnie wprowadzić, żeby można było wprowadzić jeszcze większą, ciekawszą akcję, ale to uznałem już jako drobnostkę, ponieważ ilość życia jednak gracza powoduje też to, że jest w sobie, w sobie tak naprawdę samo to myślenie, więc to wszystko jakoś tak sensownie ze sobą tutaj jak najbardziej współgra. Była również taka scenka, jak ci dwaj właśnie goście wchodzą tutaj, dostrzegają, jak ten rzeźnik został już zmasakrowany, ale no tak naprawdę oni cały czas stoją sobie w tym przejściu, jak są te wszystkie cutscenki. No mogli tu podejść generalnie, coś sprawdzić, co się z nim stało, pobadać trochę to miejsce, no lepiej skonstruować te cutscenki, przede wszystkim lepiej tych aktorów dostosować do tych cutscenek. Jeszcze był taki problem właśnie z naszymi towarzyszami. Skuteczność była, ale po pierwsze brakowało drogi z animacji, żeby się ciekawiej poruszali po polu bitwy i w niektórych momentach również oni wchodzili nam i psuły określone cutscenki, jak na przykład podkładaliśmy tam ten ładunek wybuchowy ostatni w tej bazie, no i właśnie ten maker wskakuje, a potem Toreno nam w ogóle włazi tak naprawdę pod, przy na, pod naszą postać, jak podkładamy ładunek wybuchowy, więc y, również niezastosowanie drogi z animacji spowodowało generalnie takie problemy, które nie powinny tutaj według mnie istnieć. No i jeszcze ostatnie cztery sprawy. Była taka scenka, jak nasi bohaterowie udają się już do Żółtego Sułtana. No i dwie postacie tak bardzo minimalnie się przeteleportowały, więc to jeszcze bym dopracował na przyszłość, bo to jest troszeczkę widoczne. Sam wybuch według mnie był dobrą pomysłową rzeczą, ale to nie wyszło według mnie najlepiej. Jest za mało eksplozji ogólnie. Za mało jest etapów tych eksplozji tak naprawdę. Jest jedne, dwie nijakie eksplozje, no i jest jedna taka duża strasznie. I tą dużą bym podzielił na jakieś dwie części, żeby te ładunki nie wybuchały jednocześnie, tylko po prostu raz jeden, drugi, trzeci, czwarty i tak takim fajnym tempem, fajną taką, takie domino tak zwane można byłoby tutaj stworzyć ze spowolnionym tempem. Według mnie również te wszystkie pojazdy nie powinny być niezniszczalne w ogóle, one wszystkie powinny tutaj wybuchnąć, żeby to wyglądało wszystko jeszcze bardziej efektowniej. No i jeszcze jedna sprawa, nie ma częściowych ruin tak naprawdę tego wybuchu, nie, tego budynku po tym wybuchu. Oczywiście samochody, które tutaj naprawdę <laughs> dziwne wrażenie zrobiły, zasłoniły to całe miejsce, ale ja tutaj żadnych ruin budynku nie widziałem. A po takich wybuchach według mnie konstrukcja takiego czegoś no, mogłaby zostać poważnie naruszona i to wszystko by efektowniej i realistycznie się bardziej prezentowało. No i ostatnie dwie sprawy. Wracaliśmy już w godzinach porannych do mieszkania Mad Doga, nie przewinął się ani jeden samochód, coś powinno według mnie być po prostu na drodze. No i misja nie ma ciekawego zakończenia, no wjechaliśmy pod posesję i misja się skończyła. Najlepsza opcja, myślę, dialog z Mad Dogiem, jakieś podsumowanko krótkie chociażby wydarzeń, bo misja się skończyła tak trochę znikąd i według mnie nie powinno tak być. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o moje wszystkie pozytywy i negatywy tej misji. To jest to już jest tyle i przejdźmy sobie do końcowych słów. A zatem jeżeli chodzi o zakończenie tego dzisiejszego materiału, no według mnie misja była troszeczkę słabsza tak naprawdę od poprzedniej. Przede wszystkim więcej tutaj szczegółów jednak wykryłem. Tam nie te szczegóły nie były aż tak bardzo widoczne, tutaj było zdecydowanie więcej tych szczegółów, ale autor naprawdę ma ciekawe pomysły, muszę przyznać, z tym rzeźnikiem, z tą spadającym kontenerem. Tematyka również nie jest wcale tutaj według mnie najgorsza, te postacie aż tak często się nie przewijają. No i plusów również jest trochę. To trzeba sobie przyznać. Akcję i mapę bitewną autor ma całkiem nieźle opanowane, więc jeżeli autor się skupi na szczegółach, no to ja tutaj widzę potencjał na robienie dobrych misji. Dzisiaj oceny nie wystawię, ostatnio było chyba trzy dwadzieścia pięć gwiazdki, ale dzisiaj pozostawię to bez oceny. No i myślę, że w następnych odcinek, odcinkach, jeżeli nikt nic nie przyśle, no to możemy sobie rozegrać jeszcze akt trzeci i akt czwarty. Ja jeszcze czegoś takiego nie widziałem osobiście. Nie grałem jeszcze w tej misji, więc mogę je tutaj jak najbardziej ograć. Zapowiada, to znaczy, no, wygląda to całkiem ciekawie i jestem właśnie również ciekaw, jak tak naprawdę to będzie kontynuowane. Dzięki za uwagę, to wszystko w tym materiale. Jeżeli macie coś do dodania, oczywiście standardowo komentarze na Was czekają, a my widzimy się oczywiście w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, cześć!